A tam w środku powoli jest nasz dom.
Mhm. Gdzie jest nasz dom? <laughs>
Nie, on jest za chmurami.
Lubi opowiadać.
Bardzo dobrze.
No, 3,5 roku dopiero. No ale to już jest coś, no.
Tam jest po chmurach, a my
Już inaczej świat widzi. No.
Dobrze, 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 dobrze. Wyobraźnia działa.
Tak.
Najważniejsze.
Już sobie umie wyobrazić to, tamto, całą rzeczywistość, to, co widzi. To jest niesamowite, jak ten rozwój następuje szybko.
w środku są komary.
Od właściwie 1,5 roku jest skok taki, nie? A potem człowiek się już właściwie cofa w rozwoju, <laughs> nie?
I
Tak, to.
No. No i